Witam bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. Tym razem będzie to Grand Prix Hiszpanii w Katalonii. Dokładnie jest to Barcelona. Tak więc zapraszam na kolejny odcinek. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał ten wyścig. Niestety bardzo słabe wyniki w sesji kwalifikacyjnej dały nam dopiero pozycję numer 14. Jak widzicie, Nico Rosberg, Lewis Hamilton i Fernando Alonso bardzo ładnie na trzech pierwszych miejscach. No a my niestety bardzo, bardzo daleko z tyłu na pozycji numer 14. Przed nami jest nawet Jean-Eric Vergne, Sutil jest przed nami, no i Daniel Kwiat jeszcze przed nami.
Nie takiego miejsca w kwalifikacjach od ciebie oczekiwaliśmy.
Za nami tylko są Saubery, Lotusy, Caterhamy, no i zespół Marussia.
Zobaczmy, czy uda nam się odskoczyć od innych w pierwszym okrążeniu.
Tak więc startujemy do wyścigu Grand Prix Hiszpanii. Naprawdę tutaj trzeba wystartować znakomicie, aby myśleć o tym, aby w tym wyścigu zdobyć jeszcze jakieś dobre punkty. Zobaczmy, jak będzie wyglądał pierwszy zakręt. Tutaj bardzo dużo miejsca po lewej stronie, to hamowanie opóźnione. Jest przed nami Jenson Button, bardzo tutaj ciasno kontakt z kierowcą Force India Sergio Perezem, ależ tam się z tyłu dzieje, ależ wypadek niesamowity, ależ tam wypadek potężny, jest wyścig wstrzymany, więc całkowicie rozwalone samochody, które jechały z tyłu.
Wyścig został wstrzymany. Jedź z powrotem na linię startu.
No i momentalnie kilkunastu kierowców z tego wyścigu odpada, więc startujemy po raz kolejny. Startujemy z pozycji numer 11, jest 17 bolidów, 17 okrążeń, więc zobaczymy, czy wszystkie bolidy dotrwają do mety, tak więc startujemy. Przed nami jest Valtteri Bottas, no i zobaczmy, jak będzie wyglądał kolejny start wyścigu Grand Prix Hiszpanii. Bardzo ładnie jedzie BERT, bardzo ładnie tutaj wyprzedza Valtteriego Bottasa, no i widzimy, ależ tutaj blisko Felipe Massa było niebezpiecznie, ale jest pozycja numer 8, a i tutaj za szeroko, jest kolejny kontakt tam kierowców z tyłu, no i jest momentalnie 14 kierowców, ależ się tutaj na tym wyścigu dzieje bardzo, bardzo dużo, ale na całe szczęście zielona flaga, bardzo blisko Magnussen, bardzo blisko jest Ricciardo, kolejne części, no niebezpieczny wyścig, widzę, że tutaj będzie ciężko. No ale trzeba się starać jechać jak najlepiej, tak więc jest okrążenie numer 1 i tutaj już 14 kierowców nie jedzie w tym wyścigu, czyli dokładnie w tym wyścigu nie jedzie już kierowców 8, ależ niesamowite, naprawdę bardzo agresywnie tutaj te boty jeżdżą na tym właśnie pierwszym zakręcie, co powoduje, że ten mod działa. Mod działa naprawdę znakomicie, jest to chyba pierwszy wyścig z aż tak dużym rozpierdolem. Ale nieważne, najważniejsze jest to, że jest fajna zabawa, ścinamy delikatnie zakręt. No i tutaj widzicie Felipe Massa przed nami, Ricciardo na 8. pozycji. Kto by się spodziewał, że będzie aż tak tragiczny wyścig. No tutaj wielu kierowców pewnie musiało trafić by do szpitala, bo tak naprawdę nie widzieliśmy tego tak dokładnie, co się tam stało, ale widzieliśmy, jak koła odpadały, więc wystarczy mi to.
No i cóż mogę powiedzieć, bardzo, bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, bardzo ciekawa walka nas będzie czekała. No i zobaczmy, czy zdołamy wyprzedzić Felipe Massę bardzo blisko i chyba się powinno udać. Zobaczcie, jaka duża różnica prędkości bolidów. No niesamowite to jest, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że będę aż tak szybki w tym właśnie wyścigu. Po sesji kwalifikacyjnej nie było najlepiej, no ale teraz jest pozycja numer 6, więc cel zespołu jak na razie osiągnięty. No więc o i kolejne części tam leżały, bolidu chyba tam było jakiegoś troszeczkę takiego jasnego, więc nie wiem kto tam, chyba Mercedes jakiś. No nieważne, zobaczmy, jak będzie wyglądał kolejne okrążenia, jak będą wyglądały kolejne metry tego wyścigu. No i tutaj tak naprawdę niezwykle, niezwykle ciekawie zapowiada się końcówka tego wyścigu, a także no zobaczymy, jak rozwinie się walka z Felipe Massą i z Hülkenbergiem. Hülkenberg, jak widzicie, przed nami. No ale ta przewaga jego nie jest jakaś bardzo duża, więc no tutaj będziemy mieli szansę na pewno jeszcze troszeczkę z nim powalczyć. No i Felipe Massa siódmy, więc brazylijski kierowca no tutaj chyba nie najlepszy wyścig, aczkolwiek w tym całym natłoku bardzo ładnie sobie Felipe Massa poradził, no i my także naprawdę bardzo dobrze, chociaż nam ten pierwszy zakręt w pierwszym starcie, no jednak to tam troszeczkę my zawiniliśmy, no ale to był natłok różnego rodzaju wydarzeń i tutaj nie wolno na pewno nikogo obwiniać, ewidentnie była to, po prostu był to incydent wyścigowy. Rozpoczynamy czwarte okrążenie tego wyścigu. No i jest system DRS, jest przed nami Hülkenberg, Rosberg prowadzi, a i przyblokował go delikatnie kierowca Red Bull Racing, dokładnie który to z kierowców, Vettel na czwartej pozycji, Hülkenberg przyblokowany. No i my znakomicie wykorzystujemy tą sytuację. Przed nami jest Sebastian Vettel, Hülkenberg szósty, 14 kierowców w stawce na czwartym okrążeniu tego wyścigu, więc dosyć dużo się w tym wyścigu dzieje. Bardzo, bardzo ciekawy wyścig jak na Hiszpanię, muszę przyznać, i często bywały tutaj wyścigi, że nic nadzwyczajnego się nie działo, aczkolwiek teraz, jak widzicie, jest całkiem, całkiem nieźle. No i zobaczmy, na której pozycji będziemy po tym okrążeniu, czy jednak Sebastian Vettel tutaj popełni jakiś błąd, chociaż jest to mało prawdopodobne, to może się udać tutaj z Sebastianem Vettelem jeszcze powalczyć. Mam nadzieję, że właśnie będziemy w stanie z nim powalczyć, że będziemy w stanie tutaj ugrać jeszcze jedną, może dwie pozycje. Jest czwarte okrążenie tego wyścigu, Sebastian Vettel dalej na czwartej pozycji, Rosberg w tym wyścigu prowadzi, tam widzimy Fernando Alonso jest na pozycji numer 2 i chyba Hamilton pozycja trzecia, tak jest. No a my tutaj widzimy cały czas agresywnie, a i kolejny uślizg, no niestety stracimy delikatnie dystans do Sebastiana Vettela z Red Bull Racing. Jest tutaj szóste okrążenie, bardzo ciekawa walka z kierowcą Force Indii, Hülkenbergiem.
Hulkenberg na szóstej pozycji. No tutaj delikatnie za szeroko Hulkenberg się wciska, a i uślizg Hulkenberga uderza w ścianę. I to jest chyba koniec wyścigu dla tego kierowcy. A więc kolejny dramat, kolejny kierowca czyżby odpadł? Hulkenberg się nie pojawia na mapie, więc chyba jednak Hulkenberg nie jedzie dalej w wyścigu dokładnie. 13 kierowców w wyścigu Grand Prix Hiszpanii. Ależ niesamowity wyścig, naprawdę wiele, wiele dramaturgii, wiele sensacyjnych tutaj wydarzeń w tym właśnie wyścigu. Szóste okrążenie, no i tutaj naprawdę bardzo niebezpieczny ten wyścig zaczyna być. No i zobaczmy, safety car na torze. Tak więc coś nieprawdopodobnego, wykorzystajmy tą sytuację, wykorzystajmy sytuację samochodu bezpieczeństwa, zjedźmy do alei serwisowej po wymianę opon. No i to będzie nasza szansa, to będzie szansa dla Berta, to będzie szansa dla zespołu Ferrari, aby tutaj wskoczyć nawet na pierwszą pozycję. Więc no będzie agresywnie, będzie na pewno szybki boks, wymiana przedniego skrzydła, nie będzie wymiany przedniego skrzydła chyba, ponieważ mamy tutaj to skrzydło w całości. Tam było dużo niebezpiecznych sytuacji, ale na szczęście jest w porządku chyba to skrzydło, chociaż tam kawałeczek mi go chyba odpadł. No zobaczymy, czy będzie wymiana skrzydła, czy jednak nie. Jednak wymiana skrzydła, więc no niestety tracimy kolejne sekundy. Nie ma to chyba większego znaczenia, gdyż samochód bezpieczeństwa na torze się znajduje. No i siódme okrążenie tego wyścigu, jesteśmy na 11. pozycji na siódmym okrążeniu. Tak więc bardzo, bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada. Rozpoczynamy 10. okrążenie, jesteśmy na pierwszej pozycji, wyprzedziliśmy całą stawkę, która była w alei serwisowej. Naprawdę znakomita taktyka tego zespołu, znakomita taktyka właśnie zespołu Ferrari. Za nami jest Felipe Massa, za Felipe Massą zaraz jest Daniel Kwiat, ale on chyba jednak będzie wyprzedzony, chyba że jednak jedzie na trzeciej pozycji. No, gdyby tak było, no naprawdę wielkie gratulacje dla tego zespołu. No i 10. okrążenie tego wyścigu, no tutaj tak naprawdę nic wielkiego się już nie dzieje, 13 kierowców w stawce, więc bardzo, bardzo no, niespodziewane wyniki, tak bym to określił, niespodziewane, sensacyjne tutaj rzeczy dzieją się właśnie w wyścigu Grand Prix Hiszpanii. Zobaczcie, Felipe Massa drugi, Daniel Kwiat na pozycji trzeciej. To jest coś nieprawdopodobnie wspaniałego, że jednak taki kierowca może tutaj powalczyć o bardzo wysokie lokaty, nawet o pozycję numer 3, tak jak w tym momencie, albo nawet pozycję numer 2. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części tego wyścigu, czy czasami Daniel Kwiat nie wjeżdża jeszcze do boksów, bo nie chce mi się raczej wierzyć, aby był tak wysoko. No ale zobaczymy za chwileczkę kolejne skróty.
Tak więc będziecie mieli jeszcze przez chwilkę na co popatrzeć. Zobaczmy, czy Felipe Massa wjeżdża do boksów. Chyba jednak on już był wcześniej. No i czy Daniel Kwiat będzie w boksach? No za chwileczkę się przekonamy, jednak do boksów nie wjeżdża. Tak więc jest Felipe Massa, niestety odpada z tego wyścigu, 16. okrążenie wyścigu Grand Prix Hiszpanii. No i Rosberg, pozycja numer 2, Fernando Alonso, trzecia pozycja. Czy utrzyma pozycję przed Hamiltonem, który to jednak bardzo zawzięcie chce tutaj zdobyć punkty, które stracił w poprzednich wyścigach. Niestety błędy zespołu, a także błędy, które spowodowały jednak, że no, Hamilton i Rosberg stracili bardzo dużą ilość punktów. No ale w tym wyścigu to właśnie my, jak widzicie, jedziemy bardzo dobrze. No i to my pokazujemy naprawdę znakomitą taktykę, znakomitą klasę i umiejętności, znakomitą prędkość, no ale jest bardzo blisko Rosberg i tutaj na każdym okrążeniu to jest około sekundy ponad odrabia, więc bardzo szybko się zbliża. Na okrążeniu 11, 12, 13 było 8 sekund, jest 3, więc ta przewaga maleje. No ale zobaczymy, czy w dalszej części tego wyścigu będziemy tutaj na ostatnim okrążeniu jeszcze mogli z Rosbergiem powalczyć, czy jednak Rosberg nie będzie w stanie nas doścignąć. Chociaż tutaj bardzo blisko Nico Rosberg, widzimy go w lusterkach 2,5 sekundy odrobił pół sekundy na dwóch sektorach, więc bardzo dużo. No i ten trzeci sektor, na którym tracimy bardzo dużo. Tutaj na tych szykanach naprawdę bardzo niebezpiecznie i trzeba uważać, bo bardzo bolid się ślizga na tych oponach. Bardzo wcześnie te opony zostały zmienione, ale i tak radzimy sobie całkiem nieźle, tutaj za szeroko. No i rozpoczynamy 17. okrążenie wyścigu Grand Prix Katalonii, o Grand Prix Barcelony. Zobaczmy, 12 kierowców. Na pierwszej pozycji jest BERT, ponieważ wykorzystał znakomicie tutaj safety car, no i wyjechał na pierwszej pozycji z alei serwisowej. Znakomicie Fernando Alonso, Rosberg na pozycji numer 2, tutaj ta pozycja jest niezagrożona. Jest Fernando Alonso na pozycji numer 3, tam Lewis Hamilton bardzo blisko, tak więc tutaj jeszcze Lewis będzie na pewno starał się wskoczyć na podium. No i zobaczcie, ponad sekunda, więc tutaj bardzo, bardzo trzeba uważać. Jest lewy zakręt, no i wjeżdżamy w sektor numer 2 za chwileczkę. Aby tutaj ten sektor pokonać dosyć szybko, trzeba jechać przede wszystkim tą optymalną linią jazdy. Zobaczmy, jak będzie blisko teraz Rosberg. Ta przewaga to chyba około sekundy, więc no bardzo, bardzo blisko jest Nico Rosberg. Tutaj trzeba będzie na pewno się bardzo mocno skupić na ostatnich metrach, w ostatnim trzecim sektorze. Niecała sekunda, więc no trzeba uważać, trzeba tutaj mocno skupić się na tym, aby jak najszybciej przejechać ten sektor, aby jak najmniej błędów popełnić. I tutaj za szeroko wyniosło delikatnie bolid, jest Rosberg, ależ tutaj było blisko, no. Gdyby tutaj Rosberg nas uderzył, moglibyśmy nawet oboje skończyć ten wyścig. No i ostatnie zakręt, tutaj chyba się już nic nie powinno zmienić, Rosberg raczej nas nie wyprzedzi. Będzie pozycja numer 1, czyżby to było czwarte zwycięstwo z rzędu?
Ależ dominacja Ferrari, niesamowite, niesamowite tempo tego właśnie kierowcy i tego bolidu. Tak więc kolejne zwycięstwo, kolejne 25 punktów, ta przewaga w tabeli będzie po prostu ogromna.
Co za wyścig, co za wyścig! Mamy zwycięstwo!
Zobaczcie, jak wielu kierowców: Felipe Massa, Hulkenberg, Chilton, Button, Bianchi, Maldonado, Gutierrez, Perez, Vergne i Kobayashi. Bardzo dużo kierowców odpada. No a ja mam 58 punktów przewagi nad drugim Sebastianem Vettelem i 63 nad Fernando Alonso, więc tutaj Mercedesy po prostu odpadają.
Nie do wiary, rewelacyjny wyścig. Mamy 4 zwycięstwa z rzędu. Fenomenalna jazda.
No zobaczymy, czy podniosą się z tego ciężkiego jakże dołka. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!